O Boże, jakie słodkie pieski. Witam Was, widzowie, na kanale Neptun Wodny we vlogmasie numer 2 z dnia 3 grudnia. Tak jak mówię, vlogmasik pojawia się co 2 dni. Otóż dzisiaj dokonamy wielkiej sztuki. Postaram się ułożyć w rankingu piosenki sióstr Godlewskich. Tak. Wiem, że to jest bardzo ciężka sztuka, ale podejmuję się tego zadania. Zrobię to dla Was, moi drodzy. I otóż tak, ja sobie zapisałem 3 kategorie, którymi będziemy się wzorować. Walory wokalne, teledysk i interpretacja. To są 3 walory, które będę oceniać w skali od 1 do 5. No i potem będziemy podliczać sumę, no i tak powstanie właśnie ranking. Piosenek jest, z tego co mi się wydaje, 6, raczej kolęd i piosenki przy Bożonarodzeniowych. Boże! Czy ja mogę się słabić? Jedna piosenka na pewno nie jest kolendą, a nie wiem. Pastorałka! Właśnie, to jest to słowo, pastorałku jest, więc no. I otóż jeszcze przed rozpoczęciem filmiku otwieramy okienko numer 3. Albo nie, najpierw zobaczycie teraz okienko numer 2 z wczoraj. Witam was, widzowie, dzisiaj jest drugi, czyli dzisiaj nie nagrałam filmiku, ale nagram wam wyciągnięcie klatki. Dobrze, co my tu... Kurde. Co to jest? Mikołaj i George Renifer. No mega. Dobra, a teraz otwieramy okienko numer 3. Możecie obstawić w komentarzach, co tu będzie tym razem. Czy Peppa, czy George i w jakim stroju. Ptaszek. A tu jest George w stroju dziadka do orzechów. Nie, jeśli ktoś nie ogląda pierwszego vlogmasa, to niech oglądnie i zrozumie moją reakcję. Dziadek dla orzechów jest po prostu cancel for me. No, czekoladka. I ogólnie jeszcze dodając, ja będę słuchać całych tych kolęd, ale zapewne nie mogę ich dać całych. I zresztą ten filmik wtedy trwał pewnie godzinę czy dwie. Więc będę po prostu dawać jakiś pewnie 10-sekundowy fragment, a wszystkie linki są w opisie, więc możecie zaglądać, jeśli chcecie i nie mogliście znaleźć jakimś cudem tych kolęd. Dobrze, więc ja się jeszcze przesunę. Przesunę się tym razem w tą stronę, żebyście mogli zobaczyć naszą choineczkę piękną, którą była ubrana na pierwszym vlogu, więc jeśli ktoś jej nie widział, zapraszam na pierwszego vloga. No i dobra. Pierwszą kolendą będzie Dzisiaj w Betlejem by Małgosia Godlewska. No bo ponieważ więc większość kolęd wykonuje sama Małgosia, no ale nie martwmy się, też będą wykony sióstr. Spokojnie. No ale tak jak mówię, najpierw Dzisiaj w Betlejem Małgorzata Godlewska. Zapraszam.
I Józef Święty, on Pielęgnuje.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Więc tak, jesteśmy po pierwszej kolędzie. Myślę, że jest to bardzo dobra kolęda na start, bardzo żywa, wspaniała. Małgosia bardzo fajnie wykonuje też choreografię. Oczywiście nie da się jej odmówić jak zawsze wspaniałego wokalu i wspaniałych intonacji i wszystkiego. Just love it. Ja sobie tutaj wszystko zapisuję w notatkach, żeby nie było, żebym nie zapomniał potem. Walory wokalne. Myślę, że na 5 gwiazdek tutaj naprawdę może być w miarę wysoko. Chociaż czy to będzie najwyżej? Najgorzej jest tak na start właśnie oceniać, bo potem da się odnosić mniej więcej jakoś, czy więcej by się dało punktów, czy mniej, ale ja dam na start dam 3,5 na 5. 3,5 na 5. Druga kategoria, czyli teledysk. Teledysk jest z tej serii jakby na green screenie, której nie preferuję zbytnio, lecz animacje są dość ciekawe i sama Gosia jest pięknie ubrana, wykonuje właśnie fajną choreografię, więc ja bym dał tutaj, myślę, że 4. Czwórka myślę, że może tutaj być. No i interpretacja. Myślę, że też dam 3,5, ponieważ jest ona ciekawa, lecz myślę, że... Znaczy, ja znam te kolendy, więc ja wiem, że inne kolendy mają jeszcze lepsze interpretacje, więc dam 3,5. Więc dzisiaj Betlejem otrzymuje 11 punktów łącznie. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik jak na 15 punktów. Dobrze, teraz powrócimy do back to basic po prostu, czyli
W wannie już pływa świąteczny karp.
Tak, nawet, szczerze nie wiem nawet jak ta pastorałka, bo to jest właśnie pastorałka, nie wiem nawet, jaki on ma tytuł tak naprawdę, ale każdy wie, o co chodzi. Więc i to są już siostry. Nasze siostry, ulubione polskie siostry, tu śpiewają. Let's go, oceniamy.
W wannie już pływa świąteczny karp.
Balkon się zmienia w las, tata coś chowa, gdyż
Spotkanie z Mikołajem miał.
Pada
śnieg.
Jesteśmy już po przesłuchaniu pierwszej legendarnej po prostu pastorałki by siostry Godlewskie. Myślę, że to jest jedno z top of the top, dlatego dam, kurde, nie wiem, waham się. Dobra, dam 4,5, bo też to nie jest, widać, że tu jest po prostu śpiewane do telefonu, bez jakiejś obróbki i jest przepięknie, przepięknie, więc daję 4,5. Teledysk. No niestety, co by tu powiedzieć. No teledysk jest dość słaby, ponieważ jest to nagrywane właśnie normalnie przed kamerą. Wiadomo, jest bardzo naturalnie i w ogóle czuję się jak z ciociami na Wigilii, ale 2,75. 2,75. Dobrze? Dobrze. Interpretacja. Myślę, że interpretacja może być tutaj dość sporo punktowana, ponieważ nawet w trakcie śpiewu I są różne rozmowy do nas przeprowadzane. Myślę, to daje wspaniałego rodzinnego klimatu, naprawdę. Dlatego ja bym dał 4 punkty tutaj. W tym miejscu 4 punkty. Dobrze, moi drodzy, więc tak jak mówiłem, w wannie pływa świąteczny karp, czy jak inaczej nazwać tą pastorałkę, zdobywa 11,25 punkta. Gratuluję, gratuluję pięknie. No i którą by teraz tutaj kolędeczkę? Może Lulajże Jezuniu? Myślę, że Lulajże Jezuniu możemy teraz polecieć. Wszyscy razem, uwaga!
Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już po Lulajże Jezuniu. Dlatego walory wokalne. Nie wiem, no Małgosia ma zawsze, bo jak oczywiście nie powiedziałem tego, ale no oczywiście to Małgosia sama wykonywała. No nie wiem, no zawsze pięknie. Chociaż moim zdaniem trochę lepiej niż dzisiaj w Betlejem. Więc dobra, dam 3,75. Teledysk. Dzisiaj Betlejem jak bardziej podoba mi się strój, chociaż tutaj jest w Lulajże Jezuniu Gosia jest przepięknym aniołkiem. Przepięknym. Aureolka, skrzydełka, wszystko się zgadza. To jednak też dam 3,75. Bo jednak Mikołajka dzisiaj Betlejem była lepsza. Dobrze, i interpretacja. No to moim zdaniem to z tych trzech na razie była chyba najgorsza interpretacja. A dzisiaj Betlejem dam 3,5, więc dam 3,25. Dobrze, moi drodzy. Za ten wykon nasza droga Małgosia za Lulajże Jezuniu otrzymuje 10,75 punkta. Więc jak widać, wszystkie piosenki idą łeb w łeb. Kolejny wykon również jest przez naszą kochaną Małgosię wykonywany. Jest to kolęda Bóg się rodził.
Byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
W nędznej szopie urodzony, żłóbku
Dobrze, moi drodzy. Otóż jesteśmy po przesłuchaniu kolejnej z naszych kolendy. Bóg się rodzi. Moim zdaniem z serii studiowych by Małgosia to jest najlepsza. To jest najlepsza kolenda pod względem wokalnym na pewno. Dlatego myślę, że na spokojnie możemy jej dać 4 punkty. 4 punkty czy 4,25? To jest moje pytanie. Bo na pewno nie przebija w wannie pływa świąteczny karp. No niestety, ale... Dobra, dajmy 4,25. 4,25 to jest moja ulubiona studyjna tutaj z kompozycji studyjnych, dlatego tak. Więc teledyskowi możemy dać, myślę, że Też 4,25, bo jest wszystko. Fajnie Gosia się tam porusza, fajne są animacje, piękna suknia, wszystko się zgadza na miejscu, moim zdaniem. Elegancka dama po prostu. Interpretacja 3,75. Wiem, że stać dziewczyn na więcej, dlatego dam 3,75. Bóg się rodzi by Małgosia otrzymuje 12,25 punkta. Gratulujemy. Gratulujemy, piękny wynik moim zdaniem. No i przechodzimy do kolejnej kolendy, którą będzie Wśród nocnej ciszy.
Witając zawołali z wielkiej radości.
Z wielkiej radości, jako Bogu cześć a witając
Dali, zawołali.
Jesteśmy po przesłuchaniu Wśród nocnej ciszy by Gosia again. No i co? Walory wokalne, myślę, że były bardzo spoko. Bardzo spoko. Damy 3,75, ponieważ myślę, że są na podobnym poziomie tutaj te walory wokalne co w Lulajże Jezuniu, dlatego dam taką samą ocenę jak w tej kolendzie. Teledysk. Drugi teledysk. No niestety, to z tych serii solo Gosi klubowych, może nie klubowych, ze studio nagrywanych na green screenie, najmniej mi się podoba teledysk. Moim zdaniem animacje, suknia trochę nie ten styl zimowy, dlatego dam trójkę. Dam trójkę niestety. Interpretacja. Interpretacja moim zdaniem jest bardzo, bardzo klasyczna. Myślę właśnie, że podobny, moim zdaniem podobny tu jest vibe troszkę jak w Lulajże Jezuniu. Lulajże Jezuniu, dlatego dam również 3,25. Dobrze, więc po podliczeniu punktów Wśród nocnej ciszy otrzymuję 10 punktów równiutkich. I pozostała nam ostatnia kolenda, na którą, no mogę się przyznać, najbardziej się nie mogłem doczekać. Jezus Malusieńki by siostry Godlewskiej. Ja zatrzymam tylko na chwilę i oczywiście oglądam całą piosenkę, ale to jest mój ulubiony fragment. Po prostu ten fragment robi całą robotę, naprawdę.
Tula sukienki.
Płacze z zimna,
Nie,
O Boże, ten efekt.
Tula sukienki.
Love it.
Uboga była.
Co tu dużo mówić, no to jest wykonanie perfekcyjne, naprawdę. Walory wokalne, moim zdaniem to jest, no nie no, to jest top of the top, no. No 5 gwiazdek daje jak nic, no. Teledysk, no.
Czy wy widzieliście ten teledysk? No to jest idealny teledysk. No 5 na 5, no. I interpretacja, no nie może być inna ocena, no 5 na 5, no to jest... Wszystko jest na swoim miejscu. Wszystko. Nie dość, dwie siostry idealnie, po prostu harmonia idealna moim zdaniem. No i takim wynikiem, no 15 na 15 punktów, no. Dobrze, moi widzowie. Szóste miejsce. Niestety ostatnie w tym zestawieniu. Uzyskuje kolenda Wśród nocnej ciszy. Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że nieważne, że to jest ostatnie miejsce, i tak każda z tych kolęd jest wspaniała na swój własny sposób. I możecie dać w komentarzach na swoje rankingi. Szczerze powiedziawszy, jestem bardzo ciekawy, bardzo. Piąte miejsce. Lulajże Jezuniu. Również należą się brawa. Dzisiaj w Betlejem otrzymuje miejsce numer 4. I rozpoczynamy miejsca medalowe. Trzecie miejsce. W wannie już pływa świąteczny karp. Pastorałka. Klasyk. Myślę, że zasłużył. Zasłużył na to trzecie miejsce. No i teraz już nie pozostawiając wielkiego szoku, drugie miejsce zajmuje Bóg się rodzi z wynikiem 12,25 punkta. No i zdecydowanie na przodzie 15 na 15 punktów. Jezus Malusieńki. Myślę, że naprawdę należą się brawa. Należą się brawa. Gratulujemy. I ja czekam na więcej kolęd. Błagam. Błagam.
Hejka wszystkim, właśnie montuję tego vlogmasa i w trakcie montowania i dodawania fragmentów kolęd naszej Małgoni ogarnąłem, że ona ma jeszcze trzy inne kolendy, których szczerze nie znałem wcześniej. Nie znałem wcześniej tych wykonów i obejrzałem je teraz na szybko i są przezarąbiste. I naprawdę one myślę, że będą bardzo wysoko w moim rankingu, bo dlatego w kolejnych dniach vlogmasa będę tam na przykład jedną komentował, jeszcze zobaczę, jak to zrobię, ale na pewno zostaną skomentowane, więc dla prawdziwych fanów też tutaj sióstr i Małgoni, proszę się nie martwić, wszystko będzie zrobione tak, jak ma być zrobione, ale mogę was pocieszyć, że pierwsze miejsce nigdy się nie zmieni chyba, więc inne ewentualnie tak, pozmieniamy ranking, ale pierwsze miejsce zostanie do końca. Pierwsze miejsce.
Dobrze, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że ranking wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół, subskrybujcie, zostawiajcie dzwoneczek o subskrypcji oczywiście. Komentujcie, możecie pisać, co chcielibyście zobaczyć w następnych vlogmasach. No i co? Chodźcie na moje wszystkie social media. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie numer 3. Za 2 dni. 5 grudnia. No. No i elko. Pa!